Dobra, kręcę ciąg dalszy, bo robiłem live na Twitchu, ale za dobry nie wyszedł. O, sadzonka.
Tak. O, ostatni listek.
Zrobię ci kilofa, ale...
Tu, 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 tu.
Ej!
Nie, dwa są jeszcze.
Michał, to mnie nie doda do sieci, kurde, i nie mogę grać.
O Jezus, smutne.
Jak ci nie dodał do sieci? Ty musisz dołączyć do sieci.
No dołączyłem,
No właśnie.
No.
ale on musi tam napisać do serwerze. Na serwerze, w plikach serwerowych ten.
Co?
Z kim on jest?
Nie, nic nie...
Kto wchodzi do kto jest na serwerze, tak.
Nie, nic nie musi takiego.
No to... Czekaj.
Jakie... Dobra, IP jakie masz?
A, bo wyłączyłem. Dobra. Stachu, jestem u ciebie na tym hamachi?
Nie wiem, teraz nie będę patrzeć.
Czemu?
Bo teraz być może to by było udokumentowane i... Dobra, może podam jeszcze twojego Facebooka.
A rób co ty chcesz.
<laughs> Maciek, daj drzewo.
Czekaj, zrobię ci tego kamiennego kilofa.
O god. To ja sobie może poskaczę tak w otchłań.
Nie skakaj w otchłań, bo to jest bez sensu.
A myślisz, że ja mam cokolwiek do roboty teraz? Niż skakanie w otchłań?
Masz.
A co?
Kop.
Uhuhu.
Wykop dużo kobla i zrobimy taki lepszy generator.
Taki z YouTube'a pewnie wziąłeś jakiegoś.
Mhm.
Aha. Oszczędzaj dirta.
Wiem, właśnie zbieram teraz.
Nie wpadał gdzieś tam.
Zbieram teraz dirta.
Jak się z tym już czujesz? <clears throat>
Jak się czuję zbierając dirta?
Tak.
Świetnie.
Cóż za wywiad.
Drzewo urosło.
Jeff!
<gasps> Pali się! A nie mówiłem? Zbieraj je szybko.
Poczekaj.
Murzynie.
Daj mi jak trzy tego.
Zbieraj je szybko, bo się spali.
Ja mam muzyczkę? No, ja mam muzyczkę z Minecrafta.
Dobra, olej to.
Co cię muzyczka obchodzi? Co ty wiesz o muzyczce?
Się drzewo spali.
No.
Ja się przejmuję muzyczką.
Zostaw drzewko. Ja je zetnę.
Ja sobie wezmę na zapas, bo ty to mi nie dasz tutaj.
Ustaw tutaj ten, kobla tutaj, żeby dokończyć do wyspy. Nie tu!
<laughs>
O, lama. No i zabrał to jeszcze.
A, chwilka.
Fajne drzewko urosło. Będzie dużo drewna.
Budowniczy.
Oni już tam budują swój bunkier.
Ta ruski bunkier. Bum. Ja, ale dużo drewna będzie z tego.
Wiem, ale ja nie lubię takiego rąbać.
Ja też nie lubię, ale na Skyblocku się przyda takie.
Zazwyczaj takie to spalam. Skyblock czy nie skyblock? No wyłaź stąd.
Jest.
Drwalu jeden.
Ty, kopaczu drzewa.
Patrz drzewo.
No, czyli drwal.
<laughs>
<laughs>
O kurczę, zegarek mi dzwoni.
Ojej. Zegarek.
Farian, Fajrant.
Widzisz? Jaki fajrant. Dopiero do roboty musi się iść.
Pali się.
Fire.
Mogłem się spalić.
No, chyba by ci się dupa spaliła.
No też.
Dupa mu się pali, dupa mu się pali. Maciek, słyszę, że cię dupa pali.
Nie, mi nie. Stachowi mogła się spalić.
Stachu, dupa ci się pali.
Drzewo z dirta.
Jakie drzewo z dirta?
Drzewo... Dyrtowe drzewo, czyli między innymi.
O, cobblestone. Ja sobie chyba zrobię łopatę i wykopę ten śnieg, jak będzie padać i zrobię bałwana.
No, i będzie więcej.
I on będzie ich tam bić. O, mają drzewo kolejne. Wiesz co, ja posadzę kolejne drzewo. To szybciej urośnie.
Ale tam dalej. Tam dalej.
No wiem. Szybciej urośnie i wiesz, będzie fajniejsze. O, sadzonka przy okazji mi na łeb spadła. Los mi sprzyja.
Dobra, ja tu jeszcze rozwalam to drzewo. Łapę sadzonkę.
Wyśmienicie. No i ile gdzieś to tak potrwa to kopanie kobla?
Nie wiem. Tak.
No bo ja już teraz muszę kończyć. Bo takie zorganizowane, że o 19 miało się zacząć, a kończy się...
Już? No to zawsze siedzieć do 12, a teraz musisz o 20 kończyć.
No bo teraz tak.
No, jak wczoraj, do 11, kurde ty.
Wczoraj.
No, ze mną.
No chyba nie.
No chyba tak. Paulisia, a Maciek Paulisia.
Dobra, świetnie.
Dobra, trzeba tu ustawić. Włożę tu sadzonkę.
A i tak się zaraz ten... Ej, ło! Ej, jakie odkrycie.
Mamy 11 sadzonek.
Fajnie, a ja mam prawie stak kobla, no i...
12. O, to daj mi ten kobl.
Wal się.
Daj mi kobla. Mądry jesteś. O. Może pierdyknął.
Ty mi drzewa nie chciałeś dać.
Masz w skrzynce.
Zamiana masz kilofa.
Dobra. Kopę.
Tu jeszcze rozbudowywać?
No, bo to trzeba rozbudować dużą to.
Pół kilometra.
Tam drewno jest. Zbieraj sadzonki, bo tu dużo sadzonek spada.
To jedno już zebrałem sobie.
A tu zaraz zrobię ten źródełko.
Fuck! Co mi się tu stało? Zrób lepiej teraz źródełko. Albo nie. Nie, dobra, później.
Nie, teraz zrobię.
Nie, później.
Nie, teraz.
<laughs> Nie, Maciek, to zbyt ryzykowne.
Odsuń się.
Sam się odsuń. Jak zrobiona jest ta wyspa? A, bo ty tam... Spoko. <laughs>
Zablokowałem się, no.
Co tam? Co tam? Co tam?
Dobra.
Co tam?
Co ty tutaj tak?
Co tam? Co?
<laughs> Jaka lama.
O Boże. Co tam? Co tam? Ja bo gdzie spadnę? Chwila.
Trzeba...
Pip, pip, pip.
Weź ją powiększaj najlepiej.
Co, wyspę czy sadzonkę?
No. <laughs> Wyspę.
Jak ty robisz to? Ja zawsze robię inaczej.
A ja robię tak.
Chłopcy,
Co chcesz?
Co, dziewczynko?
czemu nie mogę wejść na tą wyspę? Znaczy nie wyspę, tylko na...
Serwer.
No...
Bo nie.
Ty to się nie udzielaj lepiej.
No, pytaj się mnie.
Nie, Maćka. Pytałem się chłopców. <laughs>
No to ja tobie powiedziałem, że jesteś dziewczynką.
No bo mi pisze can't reach server.
Ej, czyli Maciek to jest... Maciek jest podwójnym chłopakiem.
Nie.
Mutant.
Jestem mutant.
Zrobiłbym zagrodę, gdzie by mieszkały świnie, ale nie mam zboża. Co ty robisz? Piątka. <laughs> Co oni tam cheatują? Dobra, niech będzie, Jezu.
Ortografia plus 10.
I lans.
Włączone, tak. Ortografia plus 10 tysięcy.
Co włączone?
Nic.
Zamarzło. Naprawiłem sadzonka. Też naprawiłem. Naprawiłem sadzonkę. A ty co zrobiłeś dzisiaj ciekawego?
Umyłem zęby.
O.
A ja w kościółku byłem.
<gasps> Pada śnieg, pada śnieg, to bardzo dobry znak, bo wezmę sobie łopatę i wykopę bałwanka.
Ja też. Chyba zrobisz.
O, tam.
Przepraszam, ty jest.